Siemanko, z tej strony Travcio, a ja witam was ponownie w grze Subnautica Below Zero. Na początku taki disclaimer. Poprzedni odcinek był wrzucony, był nagrany 4 miesiące temu, niestety z powodu uszkodzenia komputera. Na początku myślałem, że to jest zasilacz. Kupiłem nowy zasilacz. Okazało się, że to nie zasilacz. Przemierzyliśmy z ziomkiem zasilacz. Wszystko działa, przemierzyliśmy wszystko, prąd jest, ale jakoś płyta się nie chce odpalić. No to odpięliśmy wszystko, zresetowaliśmy CMOS, BIOS, wszystko co się dało, odpalamy samą płytę, działa. Poskładaliśmy wszystko, działa. Najgorsze jest właśnie to, że jak coś się zepsuje i samo się naprawi, to potem nie wiadomo co się zepsuło i to jest takie właśnie najgorsze. To jest taki disclaimer. Ten poprzedni odcinek zmontowałem właśnie teraz dopiero niedawno i wypuściłem. No i mam nadzieję teraz już wrócić do regularnego nagrywania. Taki disclaimer na początku. Ogólnie to montując ten odcinek sobie troszkę przypomniałem, co tam się działo, bo już nie pamiętam. Ale to wyjdzie w praniu, zobaczymy jak mi to pójdzie. Ja już się nie mogę doczekać, cieszę się, że mogę do tego wrócić, że w końcu jest czas, żeby coś nagrać. Czas, chęci i wolny umysł od tego całego życia. Okej. O, Sea-Truck. Sea-Truczek. No tak, no, mamy garaż, mamy tu już wbudowane wszystko. Tylko że teraz tak sobie myślę, co tu mamy za rzeczy. Ramię wiertnicze kombinezonu i moduł ładunkowy prone. <clears throat> Tylko że pierw trzeba zbudować prone, a prone się buduje w przenośnej konsoli pojazdów. Jak dobrze pamiętam. <clears throat> Sorry. Zawsze były takie ładne refleksy. Czy mi się coś <laughs> zmieniło? Gdzie ja jestem? Co ja robię? Jak tam moje żyćko, moje pićku? Gdzie my jesteśmy? Co tu się dzieje? Wyjdę na chwilę na zewnątrz, zobaczyć, przypomnieć sobie, jak to wygląda. O Jesus, jak... Czemu ja mam tak ciemno? Nie, coś się ewidentnie mi tutaj zmieniło. Ja sobie troszkę rozjaśnię ten monitor, bo... No... Ćma jak nie powiem gdzie. Dobra, jestem już, chyba będzie dobrze. Troszkę sobie rozjaśniłem, bo bardzo ciemno. I taki zauważyłem motyw, że nie wiem, czy to wcześniej było, ale ten ekran jakoś tak mi bardziej zamarza. Albo ja tego wcześniej nie zauważyłem po prostu. A, może jak ja się nie ruszam, to to się robi. Sprawdźmy, moment.
No, jak się nie ruszam, <clears throat> to po chwili zaczyna zamarzać mi gogle moje. To ciekawe to. Ciekawe, nie zwróciłem wcześniej na to uwagi. Dobrze. <laughs> Tak się zaafiszowałem robieniem tego obrazu, że kompletnie się wybiłem z rytmu. Co my tu mamy? Wicieniec. Galareciak. O, 74% to jeszcze rośnie. Dopiero to posadziłem. Ciekawe. Otwórz schowek. Pusty. W sumie pisało, że jest pusty. Aha, tab. Muszę się przestawić. Znowu, że trzeba tab naciskać. Ale chciałbym przejść do konsoli pojazdów, jeżeli ją znajdę. Albo chyba najlepiej będzie wypłynąć na powierzchnię. Ta, na pewno będzie najlepiej wypłynąć na powierzchnię, gdzie śnieżyca panuje. Kurczę, czy ja w ogóle... No to klawisz... Na jakim klawiszu ja tu miałem? W dół, w górę, oj, oj. Czekajcie, bo myszkę ogarniam. A idź pan na ryki. Jak zejść niżej? Ty normalnie... <laughs> Jestem zagubiony. Dobra, na kontrolu się schodzi niżej. Już widzę konsolę pojazdów. A teraz mi się przypomniało, że tu jeszcze tlen w tej grze jest. No, ciekawe, co tu mamy. Domek pewnie. Sprawdźmy konsolę pojazdów, bo spokojnie, wspinaj się. Interesuje mnie kombinezon prone. Pojazdy. A, Citrak, kombinezon prone potrzebuje tak. Sztabka plastali, ogniwo energetyczne, szkło emaliowane i chip komputerowy. <clears throat> Do szkła chyba jest potrzebny diament i do chipu nie jestem pewny, ale ogniwo energetyczne. Czy ja mogę robić ogniwo energetyczne? O, fajnie, naprawę się da dodać, żeby to zrobić. I palnik miałem zrobić. Tak, coś mi się tam pamięta. Moduł. Moduł akwaryjny Sea Treka. Dołączony moduł Sea Treka zbierający żywe gatunki z zewnętrznego środowiska. Interesting, interesting. Ale na początku kombinezon prone. I palnik laserowy. Ach, tak, gdzie myśmy w ogóle skończyli w tej przygodzie? Tam jakąś jaskinię zwiedzałem. Ogólnie chyba miałem się udać do tej babki w końcu. Do tej... O, ja już nie pamiętam, jak ona się nazywała, czy ona w ogóle miała tam, jej nazwa była podana. Chora babka psychiczna w każdym razie. Tak. Użyj fabrykatora, fabrykator. I tak, po kolei. Co my tu? Sztabka plastali. Sztabka plastali. Do sztabki plastali tytan i lit. Sztabka tytanu i lit. Sztabkę tytanu można zrobić. Szkło emaliowane jest potrzebny diament, tak jak myślałem. Do chipa jest potrzebne złoto, czyli nie trzeba. I ogniwo energetyczne potrzeba dwie baterie, a do baterii wicieńce. I jeżeli dalej działają te mody, które miałem, to powinienem, jak to kliknę, <laughs> powinno się to zrobić. Na wszelki wypadek taktyczny zapis. I czy ja to w ogóle nagrywam, nie? To jest bardzo ważne pytanie. Tak, włączyło się nagrywanie na szczęście.
Bo już oczywiście faila tu zaliczyłem. <clears throat> Bo już drugi raz ogólnie zaczynam grać. <laughs> Bo za pierwszym razem zapomniałem, że trzeba włączyć nagrywanie. Ach, dobra. Bateryjka. Dwie bateryjki, a do tego... A w zasadzie... A nie, przecież ja potrzebuję stanowisko chyba modyfikacyjne, żeby zrobić palnik, prawda? Prawda czy nieprawda? Szukam palniczka. Palnik laserowy, narzędzie... Aha, tutaj, narzędzia. A nie, no to w narzędziach normalnie się będzie dało zrobić. <clears throat> Narzędzia? Tu? Osobiste? Ulepszenia. Aha, tu są tutaj normalnie materiały podstawowe. Okej. Tu są narzędzia. Co za ślepak. O, spróbuję zrobić, patrz. Czy się zrobi? <clears throat> Tak, zrobiło się. Bo raz miałem takiego buga, że jak było dużo receptur potrzebnych, to to się po prostu nie chciało zrobić. Ale tyle się zrobiło. Cieszy mnie to bardzo. Jak to wygląda teraz w naszym ekwipunku? Palnik laserowy. Naturalnie, że się przyda. Tam trzeba było coś, do czegoś miałem go użyć. <clears throat> Chyba w tej jaskini z tymi krabami. Jak dobrze pamiętam. Następne rzeczy. Spróbujmy lit. Lit. Czy ja będę miał lit? Lit, lit, lit. Litu mam, o Jesus, 1. Oh no, ale prąd. Potrzeba... A, czy zresztą jest napisane, że mam jeden. Co za gość. Dobra, czyli trzeba będzie znaleźć lit. Gdzie ja znajdę lit? O nie, no nic. Sprawdzę szybko, co ja tu jeszcze. Jedzonko, tam jedzonko się martwić nie muszę. Płyny raczej też nie. Tak, latarka czołowa. O kurde, bateria jonowa. A bateria jonowa, wyłączmy to. Bateria... Ta, no. Jeżeli mogę ją zrobić, to nie tam. Nie wiem, czy bateria jonowa nie było to w jakimś innym... Aj, kurczę, nie widzę. <clears throat> Dobra, olać to na razie. Co dalej mogę zrobić? Jeszcze nie tutaj. W sprzęcie kompas już mam. Płetwy już raczej mam. A butla wysokopojemnościowa też raczej mam, no bo tam chyba do 200 ona... 200 ileś, nie? Tam było. Nie pamiętam. Apteczki nie potrzebuję, kompasu nie potrzebuję, nie potrzebuję. Termos. Izolowany pojemnik przeznaczony na napoje. No zrobię sobie termosik. Co mi da termosik?
Termos. Izolowany pojemnik. Zjedz. Ale może on jest pusty. To jak ja go mam napełnić? Powiedzmy, że chciałbym sobie go przypisać tymczasowo do jedyneczki. Kurde, ale zapominam się. Nic się nie dzieje. Wodę. Aha, bo przecież idzie zrobić bodajże taką konstrukcję, przynajmniej w jedynce było. Filtrator, ach, nie, słowo wyleciało mi. Maszyna filtrująca wodę z zewnątrz i odkładająca sól, tam było, ale nie pamiętam jak to się nazywało. Na razie nie potrzebuję tego. To jest najlepsze jest to, że już sobie zrobiłem tu termos. No to mam dwa, a co? Ach. Woda, pićku. Woda, pićku. Tak to wygląda? Tak. Dawaj te jajeczka z wierzby. I pojedzony, napojony. No wyjdź stąd, ty. Ho, już myślałem, że się zawieszę. Taktyczny zapis. Ha. No i co? Miał być prone. Nie ma. Ale tu chyba jeszcze mogę sobie zmienić nazwę. Sprawdźmy. Citrak. Hu, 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 hu. Citraczek. Jakby cię tu nazwać? A, będziesz się nazywał Mors. A co? Tu wymyśliłem nazwę normalnie. Jak mi coś lepszego wpadnie do głowy, to wymyślę. Kolor jak... A, dobra, tylko że kadłub. Fajnie, że kadłub. Co to za jakiś... O, taki se zrobię fajny męski kolor. Co to jest to drugie? Najgorsze jest to, że ta stacja jest postawiona... Dobra, są tu jakieś paski jeszcze, widzę, jest taki jeden różowy. <clears throat> Więc ten różowy zrobimy sobie właśnie takiego zielonego. Wnętrze niech będzie białe, a nazwa... Czerwona. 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 Żółta. Pokażmy żółta. Konsola. Gdzie jest teraz ta nazwa? <laughs> Mors. Jest Mors. Fantastyczny kolor. Lubię takie. Świecę jeszcze tylko kuknę, tak? Co tu się dzieje? A ja nie mam czasem jakiegoś modułu głębokościowego do zamontowania w tym? Czy ja już to montowałem? Nie, nie mam tutaj moduł powiększający silnik i głębokościowy. Sztabka plastali i szkło emaliowane razy 2. A ja czy jakieś mam już tu upgrade'y zamontowane? Ale to chyba nie z tej strony przede wszystkim.
Tutaj są, tak, konsola ulepszeń. I mam już moduł głębokościowy, czyli nie muszę go robić. W takim razie moduł głębokościowy na 2. Myślę, że coś gdzieś widziałem, coś mi się gdzieś obiło. Ulepszenia. Nie, na 1. To nie wiem, gdzie to widziałem. Ale tak, teraz sobie dam to. I gdzie ja mam urządzenie nie naprawcze, tylko chcę nie skaner, konstruktor baz na szóstce. I w konstruktorze baz chciałbym zobaczyć jedną rzecz. O, czekajcie. A, niespodziewany telefon. Kurczaczki
Robin, I have something important to share.
Another artifact.
Yes, although...
You cannot know for sure what it is, but it is certainly of significant import. I know.
Signal location uploaded to PDA.
No i proszę. Mamy kolejny artefakt architektów. 1300 i 1200. No, coś czuję, że one będą całkiem gdzie indziej. Tam jeden odkryłem. W jednym byłem, jeden odkryłem. To chciałem. Chip komputerowy, diament. Ale chip komputerowy powinien być tu gdzieś zrobiony. Oczywiście już mógł być zużyty dawno. I chyba tak było. Bo raczej miałem gotowe rzeczy tutaj gdzieś włożone. Ale nic nie widzę. Baterie. Baterie są full. I co teraz? Teraz ten konstruktor baz, zrobię ten chip. Zobaczę. Na szybko. Aha, przewód, ale powinno się udać. Dobrze. Stanowisko modyfikacyjne. Chyba docelowo chciałem je tutaj machnąć. To tak je machnę, nie? A co? Teraz będę miał mnóstwo diamentów. Najwyżej się rozmontuję. Lewo, lewy. O. Tak, nożyk już sobie zrobiłem. A właśnie, jaką ja mam tą butlę? Tą trzecią. A, tą trzecią już mam, dobra. Do Citraka jest szkło emaliowane i włókna syntetyczne, to tam było coś ciężkiego. Trzeci poziom to już w ogóle nie patrzę nawet. I prone. W takim razie idę do mojego Citraczka. Taktyczny zapis <laughs> oczywiście jak najbardziej się przyda. I wejdź do Citraka 9. O, myślałem, że się będzie też naprawiał automatycznie, jak będę w bazie, ale chyba się jednak nie naprawia. To wyjdę, naprawię go, żebym miał 100. A co? I urządzenie naprawcze. Tu? Dobrze mówię? Prawym się naprawia, tak. No i fantastycznie. Można wyjść z powrotem. No i muszę się klawiszologii znowu nauczyć. No jest to tak luźno, luźno, żeby Żeby nie robić nic konkretnego, szczególnie, że oczywiście czasu mało. Mało czasu na wszystko. Cóż to leży? Czemu ja tego tu nie widziałem wcześniej? <laughs> Sea-Truck. Dobra, gościu, ale jakie wy jesteście natrętne. Nie gadam z wami, płynę dalej głębiej. Może coś odkryję. 300 metrów w końcu. Mogę popłynąć. Tu już byłem, to jest ten pierwszy obiekt architektów, który zbadałem. Bodajże w tamtej jaskini on się znajduje, ale tu idzie płynąć dalej, głębiej. W każdym razie, o tu idzie. O właśnie, proszę, jaka dziurwa. Ty, a on mnie dalej goni? Chyba sobie jajca robisz. Weź ty, gościu, się wymaźnij. Uspokój emocje. Ciemno tu jak. Nie powiem gdzie, chyba jednak za mało sobie rozjaśniłem. Pozwólcie, że sobie to szybko poprawię. A, trochę lepiej. Teraz przynajmniej mam jakieś zarysy. A, tak, to sobie wezmę. Na którym jest nożyk? 3, 2, 4. O, to sobie wezmę. Co my tu mamy? Tanik. Czy ja mogę jakąś latarkę? O. O. A, i włączyłem sobie podświetlenie tych pieroństw, żeby zobaczyć, jak się będzie grało. No, nie widać tego teraz tak bardzo. Nie tak łatwo nie można tego zobaczyć, ale na pewno się gra przyjemniej. Bo to nie... No szpeciło to jednak trochę. Och, jaskinie. Mhm. Uwielbiam jaskinie. I oczywiście już mi się przypomniało sterowanie Sea-Truckiem, jakie jest tutaj fantastyczne, <laughs> przyjemne i w ogóle. <laughs> Oj, kompletnie nie wiem, gdzie ja płynę. Co tu się dzieje? Jakieś korzenie. A, o, ho, ho, ho. Aż się wzdrygnąłem, jak to usłyszałem. <laughs> O, ciepło mi się zrobiło. Co to było? Mhm. To... Aha, dobra, widzę już cię. 280, 209. Jak bardzo możesz mi zrobić krzywdę? <clears throat> Tak, wiem. A to się szybko niszczy. Nie sądziłem, że tak szybko się będzie niszczyć. Okej, to nie podpływam do ciebie. Zrobię taką rundkę. O. Diamentu szukałem. Daleko. Dziękuję. Przyda się na pewno. Ale diamencik już nie będzie taki problem, jak będę miał kombinezon prone z wiertłem. Dobra, wiem, że jest 300. Chcę zobaczyć, co to są za roślinki. Może będzie się dało je poskanować. Nie, to jest... Ta gra straszy, to jest naprawdę niemożliwe. Mandragora pnąca. Pnąca. Pnąca? No jak się pnie, to jest pnąca. <clears throat> Czerwone ziele. A, to chyba w poprzednim zeskanowałem. W poprzednim odcinku. Czy to coś się da tu zbierać w jakiś sposób? Nie. Nie. <clears throat> Gdzie jest moja latareczka? Się przyda. Naprawdę się boję tych dźwięków. Jakieś gejzerelle Oj, oj, oj. Gejzerelle vulgaris. O, widzę go. Widzę go tam w oddali. Co tu się dzieje? Coś mnie atakuje. Nie wiem, co to było. Aha! <laughs> Zostaw mnie! Sitrak, proszę! I ja cię kręcę, normalnie starczy mi wrażeń, coś czuję na dzisiaj, nie? Ja to chyba nie płynę na dół, ja się boję, nie? Nie dość, że coś mnie złapało za rękę, jakiś symbiont, nie wiem, co to było. Jeszcze ten gad mnie chwycił. Ja coś czuję, że ja tu jakąś broń potrzebuję, nie? Bez kitu. Ja wiem, że tutaj się nic nie wydarzyło ciekawego w tym odcinku normalnie, ale się tak zlękłem, że aż normalnie chyba sobie przerwę zrobię. A może złapać Seatraka?
Warning, maximum depth reached. Hull damage imminent.
Jedynie co... Co to było takie za wyładowanie choćby energii? Czy to było z mojego Seatraka? Czy to on tak zrobił? Albo mi się wydawało, ja sprawdzę sobie to na nagraniu jeszcze raz. <clears throat> No, ciekawe, ciekawie to wyglądało. Nie wiem co jeszcze, co to... O, tam coś mamy. Jakiś moduł chyba Seatraka. Jak tam moje życie? Mam pół życia. Taktyczny zapis. <laughs> Ała. Ja nie wiem, czego się tu spodziewać, co mnie tu może zaatakować. Wygląda, jakby wszystko mnie mogło zaatakować. Moduł fabrykatoryjny Seatraka 1 na 3. Ach. Fajna gra, mówili. Pograj, mówili. Będzie fajnie. A, na pewno. Idź pan stąd. Nie gadam z tobą. No i patrz, płynie ty. A, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Ja już sobie stąd pójdę. To nie jest na moje nerwy. Wrócę tu może później. I zlękłem się. Jakoś merelanium se muszę machnąć zaraz po tym nagraniu. Ja tu w ogóle chyba kawusię jeszcze mam gotową. Nie wypitą. Gdzie lecisz? No łyczek kawusi na ochłodę.
Tak stałem. <clears throat> Tak stanąłem, że myślałem, że nie wejdę. Idę stąd, płynę stąd. O. <clears throat> Ale na pewno odwiedzę to miejsce na spokojnie w następnym odcinku. Teraz się trochę boję. Nie wiem, jakie, no nie wiem, jakiś lęk mnie ogarnął, nie, bez kitu. Chyba bez dźwięku będę w to grał. Ale to, jak już tu jestem, to sobie wezmę kwarcytu trochę. Latareczkę mi oświeć, bo tu jest fajnie jasno. Kwarcu, nie wiem ile mam kwarcu. Miedź też się przyda. O, sól nie wiem, czy mi się przyda akurat. Co tu jest? Mamy miedziuchnę. Miedziuchna chyba była jedna, więc jest dobrze, że jest. Tytan. Nie, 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 jeszcze raz nie. Spadam stąd. Jesus. Nie, wybaczcie, ten odcinek będzie mega krótki, ale ja muszę chyba wrócić psychicznie do tej gry. Jakaś mnie zlękła. Co tu się dzieje? Wracam do mojego super garażu nowego. A tu chyba jeszcze idzie malować tą bazę. Ale to chyba trzeba mieć tą stację. Aj. W przyszłości. W przyszłości. Zróbmy to w przyszłości. Ej. No, działa, działa. Coś tu jakiś był lag. Aha, dobrze, że powietrze ci ucieka. Tu się naprawia. 55%. A, zobacz jak energia. 64. 46. <laughs> Nie no, energia spada, tylko... A nie, to jak ja wszedłem, to ta energia, taki był pobór. No a teraz się już uspokoiło. No, w porządku. <laughs> Nic no, to ja... Fajny odcinek był, też mi się podobał. Fajnie jak go zobaczyliście. W ten odcinek, w którym się kompletnie nic nie działo. A ja się cieszę. Ja się cieszę, że tu wróciłem. Cieszę się, że będę mógł nagrać następny. Na pewno jak chwilę ochłonę, to idę tam na dół i zrobię tam jakiś lepszy explore. I dźwięki przede wszystkim będzie trzeba ściszyć o połowę. Przynajmniej. Bo tam jest Mordor. W takim razie, no, przepraszam, że tak krótko. Ale przynajmniej tak. Zwiedziliśmy to, co jest pod bazą. Fajnie, podoba mi się. Postraszyli mnie, mamy nowe artefakty. Z Alanem trochę pogadaliśmy. Posłuchajcie trochę mojego gadania. No i tyle. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli macie ochotę, możecie zostawić lajka, możecie zostawić subskrypcję, możecie zostawić komentarz wedle własnego uznania. Ja dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku. Elo!